Allegro to najpopularniejsza platforma zakupowa w Polsce. Możesz tu też wystawić ogłoszenia motoryzacyjne. Jeśli prowadzisz firmę i sprzedajesz pojazdy, przenieś sprzedaż na Allegro. Aby to zrobić, skorzystaj z kategorii ogłoszeniowych. W ten wygodny i szybki sposób wystawisz ogłoszenie ze sprzedażą samochodu, motocykla, maszyny rolniczej czy nawet łodzi. Zobacz, jak łatwe jest wystawianie ogłoszeń motoryzacyjnych na Allegro. W pierwszym kroku zaloguj się na swoje konto Allegro i przejdź do Sales Center. W drugim kroku przejdź do formularza wystawienia ogłoszenia. Wybierz opcję Asortyment z rozwijanego menu, które znajdziesz po lewej stronie. Następnie przejdź do Wystaw ofertę. Wpisz nazwę pojazdu składającą się z marki i modelu. System podpowie Ci parametry techniczne, które były już wprowadzane wcześniej na Allegro. Jeśli pojazd, który chcesz wystawić na Allegro, ma takie same parametry jak w formularzu, wybierz go. System automatycznie uzupełni wszystkie parametry za Ciebie. Jeżeli nie widzisz odpowiednich parametrów dla Twojego pojazdu, kliknij przycisk Kontynuuj bez wybierania produktu. Następnie poprawnie wypełnij formularz i uzupełnij niezbędne parametry. Opisz pojazd, który wystawiasz w ogłoszeniu i dodaj zdjęcia. Ważne, żeby były w najlepszej jakości, ponieważ fotografie pozytywnie wpływają na podjęcie decyzji o zakupie. Wpisz również cenę, za jaką chcesz sprzedać pojazd. Podaj numer kontaktowy. Na koniec wybierz rodzaj ogłoszenia oraz długość emisji. Do wyboru masz emisję na 10, 20 lub na 30 dni. W celu ustalenia dedykowanego cennika skontaktuj się ze swoim opiekunem. Możesz skorzystać z automatycznego wznawiania oferty. Funkcja ta jest domyślnie zaznaczona w formularzu. Jeśli nie chcesz, aby oferta ponawiała się automatycznie, odznacz checkbox. W trzecim kroku możesz wyróżnić swoje ogłoszenie. Wyróżnione ogłoszenie osiąga średnio 4 razy więcej interakcji w porównaniu do niewyróżnionej oferty. Kiedy Twoje ogłoszenie jest gotowe, czas na krok czwarty. Opublikuj ogłoszenie i to wszystko. Twoje ogłoszenie jest widoczne dla wszystkich kupujących na Allegro.
Wejdź na Akademię Allegro i sprawdź, jak zwiększyć swoją sprzedaż. Akademia Allegro. Tutaj sprzedający zostają ekspertami.